Panie trenerze, jesteśmy po pierwszych zajęciach z grupą piłkarzy ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego.
E, tak, dzisiaj zainaugurowaliśmy zajęcia ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego, klasa druga gimnazjum, później mamy zajęcia jeszcze z klasą pierwszą. E, dzisiaj przeszliśmy podczas tych zajęć całą piramidę Coerver Coaching, zresztą wszystkie zajęcia tak wyglądają. Pracujemy nad panowaniem nad piłką, nad podaniami, przyjęciami, e, nad szybkością, grą jeden na jeden w ataku i w obronie i, i małymi grami. Chłopcy, e, którzy dzisiaj byli na zajęciach, część z nich związana jest z Cracovią i najprawdopodobniej w najbliższym czasie rozpoczniemy projekt Team Training Coerver Coaching dla, dla klubu Cracovia.